Hej, cześć, z tej strony Marcin. Dzisiaj się zajmiemy kolejną częścią Ewangelii Mateusza, mianowicie rozdział siódmy. I będę chciał mówić o temacie, który w kościołach bardzo jest przemilczany, a jest to bardzo ważny temat, który każdy z nas jako chrześcijanin powinien z nim się zapoznać na sto procent. A więc tak, siedem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć. Nie każdy, kto mówi do mnie, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, lecz ten, kto pełni wolę mojego Ojca w niebie. W tym dniu wielu mi powie, Panie, Panie, czy nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu i w Twoim imieniu nie wypędzaliśmy demonów i w Twoim imieniu nie dokonaliśmy wielu cudów? Wówczas wyznam im, nigdy was nie poznałem. Odstąpcie ode mnie wy, którzy czynicie bezprawie. Każdy więc, kto słucha tych moich słów i wypełnia je, bo porównany będzie do człowieka mądrego, który swój dom zbudował na skale. I spadł deszcz, wezbrały rzeki, dmuchnęły wiatry i uderzyły w ten dom, lecz on nie runął, gdy został posadowiony na skale. A każdy, kto słuchał tych moich słów, lecz ich nie wypełnia, porównany będzie do człowieka głupiego, który swój dom zbudował na piasku. I spadł deszcz, wezbrały rzeki, dmuchnęły wiatry i uderzyły w ten dom i runął. A jego upadek był wielki. I stało się, że gdy Jezus zakończył te słowa, tłumy zdumiewały się nad jego nauką. Uczył bowiem ich jak ten, kto ma władzę, a nie jak znawcy prawa. I zobaczcie, tu można by powiedzieć, ale o kogo chodzi z tych pierwszych wersetów? Przecież chrześcijanie mają czynić cuda, wyganiać demony, robić te rzeczy, a tu nagle mówi Jezus, odstąpcie ode mnie, a w innym tłumaczeniu idźcie precz, wynoście się, nigdy was nie znałem, bo czynicie bezprawie. Mowa to jest o tym, że ten fragment <laughs> nie tyczy się osób nienowonarodzonych, ateistów, satanistów, osób, które nie mają na pierwszy rzut oka wspólnego z Jezusem, ale właśnie z tymi, którzy mówią: Panie, Panie, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Bogiem, kochamy Cię. A jednak dla tych ludzi jest coś ważniejszego niż sam Jezus, niż relacja z Nim. Jest to skupienie się nad rzeczami, które są darem dla chrześcijanina do tego, aby służba takiej osoby była konkretna, żeby się działo, żeby były owoce. I chodzi tu o dary ducha. Bo zobaczcie, oni prorokowali, wypędzali demony, były cuda. I można powiedzieć, okej, ale to jest robota chrześcijanina, którą powinien wykonywać. A jednak jest małe ale. <laughs> I to ale jest w tym, że dary i powołania są nieodwołalne. Ale to, jakie życie tego człowieka, który on funkcjonuje w danych darach, to jest inna sprawa. Gdyż zobaczcie, na tyle jest nam świat chrześcijański, jest wielu heretyków, jest wielu, wiele osób, których zachowanie, mentalność, życie pozostawia wiele do życzenia, a są różne, są różne cuda pod tym kątem. No ale to, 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 co chodzi te osoby, to to, że jak patrzymy na nie, to nie ma, to nie są dobrym świadectwem, są dziwne, innymi słowy, rob, robią show. I to nie chodzi o to, że mam teraz zamykać się na dary ducha, bo Jezus tak osób odtrącił. Nie. Ale pytanie, czy ty chcesz robić show, Czy tak jak czytasz w Ewangelii, że Jezus i apostołowie, oni jak działali, to było, to było widowiskowe. Ludzie się zlatywali, się działo, jak to się mówi, ale intencją tych osób nie było robić show. I zobaczcie, to jest w ogóle straszne, że ci ludzie mówią, że znają Pana, znają Jezusa, a Jezus mówi, wy wynoście się. Czyli co to pokazuje? Oni nie byli nowonarodzeni tak naprawdę do końca. Oni przybierali pozór pobożności. Dla niektórych byli nawróceni chrześcijanie, ale w głębi duszy nie było tak. <laughs> Udawali. To było wszystko obliczone bardziej na, na show, a nie na realną relację z Jezusem tak naprawdę. I zobaczcie, jak można łatwo oszukać tak naprawdę, że nigdy was nie poznałem, tu słowo ginosko, które mówi o tym, że być blisko, tak jak jest mąż z żoną, tak Jezus o nas chce, żebyśmy mieli z nim bliską no, ano relację. I potem te, te skały właśnie, że skała i, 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 drugi, i piasek. Zobaczcie, że gdy jest pora deszczowa w Izraelu, wtedy, to, to, to jest czas zimy, są duże wichury, wiatry i jest bardzo du- dużo deszczu, które spada z nieba. I ten deszcz zalewa wąwozy, które są, które są po prostu suche jak pieprz. I tej wody jest tak wiele, <clears throat> że ta woda się wylewa na całe obszary. I dom, który jest zbudowany na piasku, on, on się rozwala, on przestaje funkcjonować, istnieć. A dom, który jest zbudowany na skale, czyli na powierzchni, która, której wody nie są w stanie pokonać, on przetrwa. Dlatego tutaj piszę, że o dwóch osobach, mądrych i głupich. Głupi to jest ten, który mówi, że ja tu robię fajne, fajne rzeczy, bo Boże, ja Cię kocham, wszystko, wszystko, wszystko jest super. Ale przychodzą trudy życia tak naprawdę i, i ta osoba się rozwala. Bo raz, nie ma fundamentu do, do, dobrego, dwa, sama siebie oszu- oszukuje, trzy, diabeł robi swoje. A ten człowiek mądry budował dom na, na skale. To zobacz przykład osoby, która ma świadomość tego, kim jest Jezus, że On jest Bogiem, że On jest tym, który wie wszystko, który mu ufa, który od początku buduje swoją wiarę, swoje życie na Nim, czyli na trwałym fundamencie, który w wypadku jakichś prześladowań, doświadczeń przetrwa. Przetrwa, bo wody go nie zaleją tak naprawdę. I zobaczcie, patrząc na te dwa przykłady, to jest poparcie słów czynami tak naprawdę. Mówisz, Panie, Panie, a, rob, a robisz show. Wiesz, wiesz, jak czytamy na przykład Księgę Jakuba, tam pisze jasno, że są pewne rzeczy, którymi chrześcijanie nie powinni się cechować. My mamy usługiwać, mamy czynić znaki cuda. I to będzie ekspansywne, to będzie widoczne. Ale pytanie, czy przy tym wszystkim jesteś prawdziwy, czy naprawdę dbasz o tą relację z Jezusem, czy to jest tylko kwestią show, po prostu żeby było, wiesz, ta ra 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 ra, po prostu jest super. Czy faktycznie łączysz twoje usługiwanie praktyczną, praktyczną wiarą z faktycznym nowonarodzeniem? Bo zobaczcie, że Po owocach i po, i po miłości ich poznamy. Czyli można robić fajne rzeczy, a być, a być zwiedzionym. Bo zobacz, wiele osób pyta, ale dlaczego tak jest? Czemu Bóg używa takich ludzi? Ale pierwsze py- pytanie, czy ta moc jest z Boga, to jest raz, bo może być też od diabła. Dwa, Bóg użyje nawet oślicy, żeby coś ci przekazać tak naprawdę. On nie, on nie musi mieć super, hiper osoby. Może użyć największego heretyka zwiedzionego, aby cię uwolnić, uzdrowić, co nie oznacza, że ta osoba jest zbawiona, czy jest Boże w ogóle. Po prostu Bóg działa jak chce, używa kogo chce tak naprawdę. Ale zadaj sobie pytanie, na czym budujesz? Czy budujesz na fundamencie, który jest nietrwały, który w momencie prześladowań, doświadczeń upadnie, jak ten dom budowany na piasku przez, przez wodę, przez powódź, czy też może, też może budujesz na skale, czyli na Jezusie od początku. I w momencie, gdy przychodzą złe, złe rzeczy, złe tematy, ty się ostoisz, bo masz fundament, który jest Słowo Boże, to jest sam Jezus Chrystus. Także podsumowując, badajmy wszystko to, co widzimy. Bada-, badajmy siebie przede wszystkim, bo różnie bywa, a sęk w tym, żeby być szczerym z sobą i z Jezusem, bo my siebie oszukamy, ale Jezusa już nie. Także zachęcam Was do tego siódmego rozdziału Mateusza dwadzieścia jeden dwadzieścia dziewięć. Badajmy swoje serca i naprawdę patrzmy na to, co jest i owoc i miłość. To jest priorytet. Amen. <laughs>